Siema, to Kubir, a to jest Minecraft, ale dodaliśmy nowe umiejętności skakania.
Skocz, skocz.
Co?
W tym filmie razem z moimi przyjaciółmi, czyli Tobiaszem i Napierakiem, zagramy w Minecraft, ale do gry dodaliśmy nowe umiejętności skakania. Każda umiejętność jest niezwykle ciekawa i nieprzewidywalna, o czym dowiecie się oglądając ten film od początku do samego końca. Jeszcze na wstępie chciałem was zachęcić do zasubskrybowania tego kanału, ponieważ każdego dnia zbliżamy się coraz bardziej do liczby trzystu tysięcy subskrypcji. A dalej ponad pięćdziesiąt procent osób, które obejrzały mój ostatni film, nie subskrybuje mojego kanału. Więc jeśli jeszcze nie masz u mnie suba, a chciałbyś dołączyć do naszego community, to serdecznie cię zapraszam. Oczywiście, jeżeli film wam się spodoba, zapraszam również do zostawienia łapki w górę w celu lepszego pozycjonowania się tego filmu. No i wbijajcie na mojego Instagrama, do którego link macie w opisie. To chyba tyle. Zapraszam do oglądania. trzy, dwa, jeden, wbijam.
Ja
Okej, a ja mam Kubir
Wbiłem.
też wchodzę.
tajny plan. Mam tajny plan, Kubir, Kubir, Kubir.
Dzień dobry. No, to ja.
Ostatnio na tego, na nagrywce ogarnąłem, że zawsze się bijecie na starcie i tak dalej.
Ja.
Teraz się na to nie nabiorę.
No.
Bijemy Napieraka!
Jazda!
Nie! Dobra, ucieczka, ucieczka! Minecraft Manhunt w wykonaniu Wojtusia!
Tylko Napieraka.
Co?
No, zabijmy, żeby po prostu było rozpoczęcie odcinka.
Tak, musi być.
Ale słabo.
Trzeba zabić.
Dobra, wykonam strata, którego nigdy nie użyłeś w Manhuncie. Taktyczny logout!
<laughs> A widzisz? Jest mądrzejszy od ciebie. <laughs> Napierak jest cheaterem.
Napierak.
Nie!
<laughs> Ale to będzie trzeba timelapse'u takiego gonionego. <laughs>
Nie daj, daj mi kliknąć już!
Okej. O, nie kliknął! Dobra, możemy zacząć film. E, siema, siema, Kubir.
Dzień dobry, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo...
Co będziemy robić dzisiaj?
Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie będziemy...
Speedrunować grę, okej, zbieram sianko.
Tak. Y, ogólnie w dzisiejszym filmie dodałem do gry, y, jak dziwnie to nie zabrzmi, nowe skoki. Czyli, że po prostu jak będziemy skakać, to, y, to mogą nam się różne ciekawe rzeczy zrobić.
Ale jeszcze raz, te skoki się kraftuje, czy co?
O!
Y, tak, będziemy je craftować. Craftingi wam dałem na Discordzie. Tak swoją drogą zapraszam na Discord, discord kropka g g slash rapy.
Discorda, o już widzę, widzę.
Zobacz, co znalazłem w szyni.
Szyni?
Wiaderko! W, w tej, w szynce.
Skrzyni.
Co wy robicie? No znowu to samo.
No i że znowu na mnie!
<laughs>
Nie, ale generalnie fajnie, że to wiaderko mamy, bo będziemy mogli użyć, bo i tak byśmy zabijali golema dla wiaderka, no nie? A tak to będziemy mogli zrobić żelazny kilof golema, bo to jest chyba do jakiegoś skoku z tego co widzę teraz, że żelazny kilof.
No. Tak. Eee, tak, tak, to jest do jedno... Serio się wkopałem na ten? E, na takie poramańczowo-niebieskie coś.
Koper?
Koper, tak. No ja lubię do ziemniaczków sobie zjeść. E, e, tak, bardzo chętnie.
A chcesz zabić golema?
O, bez!
Patrz, co on tak na mnie się patrzy?
U! On cię bije?
Jaki agresywny jest!
Dobrze, dobrze, bigo.
<laughs> Co?
No.
Ej, on mnie zaczął bić i ciebie rozwalił. Ej, ale w ogóle teraz tak patrzę, że będziemy potrzebowali strasznie dużo pił...
Co? No
Ej.
Dobra.
przecież ja już zginąłem.
Czekaj, czekaj, uciekaj, ku... Co?
Napierak, przyprowadź go tu.
Golemie, taś, taś.
<laughs>
Nie!
On cię goni.
No nie wiem, no.
Zemściłem się.
O, zabiłem go, dobra. Jest cztery żelaza, jest, jest git.
A masz piórka? A nie, bo chcesz na żelazny kilof.
Tak, zrobiłem żelazny kilof teraz. Yy,
Ale to chyba potrzebujemy diamentu w ogóle.
yy, tak, i potrzebujemy bardzo dużo piórek ogólnie, więc trzeba będzie szukać kurczaków. Napierak, jesteś kurczakiem?
Okej.
Mm, nie.
Jak to będzie działać? Czy to będzie na przykład, że będziemy buty ubierać jakieś, czy to będzie umiejętność, że będziemy po prostu klikać i na przykład będziemy już mieć ją nadaną, nie? No bo jeżeli będzie nadana...
Yy, klikać i będziemy mieć nadaną.
No a jak będziemy je rozmnażać, to wiesz, z małych to nie będą.
Co ty gadasz? Przecież U H C grałeś pół życia.
No ale Hypixel U H C działa na innych zasadach, ty pierdzie stary.
Co?
Będę musiał ci nadać karę na komputer, wiesz? <gasps> Portalo! Na pustyni!
Jest tu pustynia?
Jezu, aż, o Jezu, aż, o.
<laughs> Zemdlał prawie.
Mam sprawdzić i powiem ci, polecam czy nie polecam.
Rację.
No możesz tak zrobić, no.
A nie powiem, jednak nie, jednak nie ten. <laughs>
Bum. Yy, musimy kurczaki znaleźć.
Masz Jaspera?
Ej, świątynia!
To jest ladder, okej.
Uuu.
Druga, stabilnie, kolejna.
Nie?
<gasps> Kurzowy!
Curse of Binding?
No way. A w to nie wierzę.
Najgorsza książka, która istnieje w tej grze.
No, Napierak jest pijany.
Ja już wiem o tym, że będziemy przechodzić tą grę przez trzy godziny z napierakiem.
Tak, tak, tak.
Ale to twoja wina.
Napierak jesteś... Um, napierakiem.
Jestem.
<laughs> O, tu jest creeper. Dobra, mam dwa prochu.
Znaczy proch już tak, fajnie, że mamy proch na buty. Ja mam proch, a Napierak ma dwa piórka, to możemy zrobić dwie pary pierwszych butów w Kubir.
Dobra, y, to się chyba robi y, tak, tak i tak. Okej, mam Explosive Jump.
Poproszę parę. Proszę parę. Explosive? Okej, no można było się tego
No to
Okej,
spodziewać z prochem, ale to
rozmiecie nas z planszy.
użyłem, użyłem tego, użyłem i co?
Podskocz!
Co?
A czekaj! Jezu, przestraszyłem się, ale... Nie zabiera damage'a, czekajcie.
Co ty gadasz?
A.
A.
Dobrze!
Co? O, Wojtuś. <laughs>
Powiem tak, no przechodzenie w tyle osób, pewno tak, no wstrzymajmy się od siebie z daleka.
No to na pewno.
Skacz na sianko, skacz na sianko, żeby zgarnąć więcej.
O! No, no, no.
Wysadziłem domek. Łóżko, mamy już łóżko.
O Jezu, biedny villager.
Ej, dobra, my już... O, dobra, jest, jest łąka, jest łąka, Kubir.
Dobra, lecimy.
Widzisz mnie?
Widzę cię.
Okej, okej. A nie, czekaj, bo teraz widzę, że jest jakiś crafting z ziemniakami. Czy my wzięliśmy ziemniaki z tamtych wiosek?
Mm, a myślisz, że to jest ziemniak? Bo ja nie wiem, co to jest.
No to jest ziemniak, nie ma innego chyba itemu w Minecrafcie takiego. Tych.
O, golem! Wysadźmy golema.
Ej, chyba to jest, to jest ta sama wioska, czy kolejna?
Piesio! Chodź, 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 piesku. O, mam pieska.
<laughs> Mi się wydaje, że powinieneś go zostawić, posadzić i po prostu niech żyje swoim życiem chyba, no.
Tak, no dobra. Tak zrobię. Siedź sobie.
Wy mieliście na polanie czy na pustyni?
Na...
Nie wiem. Płyniemy.
Dobra, i zabiłem tego pufferfisha, chciałem ci pokazać pufferfisha, że taka mała rybka tu jest i podskoczyłem na łódce i ją zabiłem.
<laughs>
Raz od niego zginąłeś. Wszyscy pamiętamy.
Od pufferfisha?
A, bez kitu, był, był.
A?
No to lecimy.
Dobra, płynę w ten ocean, może was znajdę.
Zium. O!
Ej, ale... O kurde, już mnie nie zabił. Bierzesz?
Biorę. Dobra.
Dobra, są...
Poczekaj, poczekaj na mnie, bo ja nie mam tej łódki.
Ale jak staniesz, to, to mnie zabijesz.
Nie, nie zabiję cię, obiecuję.
Tak? I ja ciebie też nie zabiję?
O, tak. Tak.
Okej. Jednak zmieniamy styl odcinka, jesteśmy rozbitkami z ekipy rapy.
Tak, piraci z rapoidów.
Jaka śliczna wyspa, Jezu, na niej będzie tyle kurczaków.
Tak, musi być mnóstwo ich. Tu nic nie ma.
Dobra, lecimy dalej.
<laughs> No ale fajnie.
Dobra, to już jest chyba spory ląd. Dobra, żartowałem, syfiasty ląd.
Pozdro. Ej, widzę skalniaka!
O, widzę ląd z kamielina. Z kamieliny. Coś tam, coś tam.
Ta, ta, ta!
Ta, ta, ta.
<laughs>
Kuraków tu jest zimno.
O, lawa, bez.
Widzę was, jak kicacie.
Jak ten, gumisie.
O, wszystkie zwierzęta oprócz kurek.
<laughs>
Taka.
Ej, szczerze, teraz widzowie, wysłuchajcie mnie. W tym filmie ma być serio z trzydzieści tysięcy łapek w górę, bo my właśnie od dwudziestu minut szukamy kurczaków. Kliknij kordy, pokaż, Kubir.
No, kliknąłem.
Jesteśmy na takich kordach, widzowie, i my wciąż szukamy kurczaków. Za to ma być... Jest! Dwa kurczaki!
Zabiłem. Ja mam pięć piór.
To Morgana to był...
O, zginąłem.
Ile serc?
Zero, znaczy dziesięć. Dobra, to czekaj, to ja też ro...
Żelazny kilof na środku i obok piórka.
Okej, okej, okej.
Dobra, to ma być jakieś O P.
Tak i tak.
To będzie speed chyba.
Dobra, to na trzy.
Trzy, cztery.
Cztery. I co się stało?
Maj! Patrz!
Co? Jak skaczesz?
Ale ej, to tylko w dół w ogóle działa.
Nie można jakoś przy ścianie?
A jak my mamy wyjść?
O, wodą można wypłynąć, dobra.
Dobra, to musimy tutaj uratować się źródłem.
Nie.
No dobra, ale to nie, nie wydaje mi się, żeby to było jakieś super O P, w sensie jest zarąbiste, ale z drugiej strony w sumie potem będzie ciężko, ciężko, ciężko z wychodzeniem, no nie? Więc moglibyśmy szybko uratować się jakimiś innymi chain honory.
No.
Okej, to craftuj skórzane buty i tak samo taki sam crafting i sobie to zresetuj, bo to jakaś masakra.
Dobra. Czekaj, co? Jezu, jak się przestraszyłem, że mi prąd wywaliło. Lampa mi się włączyła. Dobra, switch jumps.
Dobra, wrzuciłem go do dziury. Okej. Proszę, żeby to było jakieś O P.
Okej, zrobiłem.
A Switcha to będzie, będziemy się zamieniać miejscami. A nie, to by było bez sensu chyba.
Co się stało? Nie, nic to nie daje. Czekaj. Normal jump. Okej. Normal jump mam. Teraz klikam znowu.
<gasps>
Explosive jump.
A, no i tego potrzebowaliśmy.
Mining jump. Jezu, jakie to jest piękne.
Dobra, dobra. Proszę! No dobra, woda już, dzięki.
<laughs> E, no to kurczaki też musimy, nie? Dla napieraczka. O, mam! Dobra. Nie, creeper wysadzić to.
Zginąłem. <laughs> Żartuję. O nie, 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 uważaj, Wojtek.
Dobra, to teraz mogę cztery kobla wokół tego.
A, no to masny crafting. Tak, pewnie.
Tak.
Okej, mam. Smashing jump.
Ja się odsuwam.
Dobra, mam.
Ja się, czekaj, tylko uważaj, dobra.
Uwaga.
Uwaga.
Smashing nie brzmi za dobrze. Nie!
A.
Co? Ej, czekaj, Kubir.
Co? Co?
Haha, beka z ciebie.
Zginąłeś? Co się stało?
Jak coś, to jest to Jump Boost trzy i podejdź teraz do napieraka.
No i co? I mam podskoczyć?
No, po prostu, no.
Aha, co jest?
Przez to, że ty też to odpaliłeś i podskoczyłeś, to ty miałeś Jump Boost trzy i mnie wylewitowałeś w powietrze. Muszę podskoczyć raz.
O, co jest?
Nie!
Nie, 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 nie skacz, Tobiasz, nie skacz!
<laughs> A bo ty byłeś pod drzewem.
No właśnie, ledwo co przeżyłem to.
Czekaj, ja... Burak! Kubir, możemy skraftować.
No.
E, masz piórko i dwa mięska.
Okej.
Kolejne, czwarte.
Okej, robię.
Uwaga.
Healing jump. No to chyba każdy się spodziewa, co to będzie.
O, no i to jest...
Znalazłem lifehacka.
Ty byś mi uderzył z siekiery?
Siekiery?
No, no kryta. Dobra, to leczy jak noc, jak coś, jak się skaczesz.
Znalazłem lifehacka do tego mining jumpa.
No.
Patrz, tak to leci tak, nie?
No.
Sobie lecę w dół.
No.
A teraz robię tak i działa.
A shifta trzeba kliknąć.
Co?
No.
Shifta bez kitu. Wojtek, co ty robisz?
Buduję się. Nie!
No prawym klikasz i wtedy po prostu się zmieniają nad paskiem.
Okej. A faktycznie, faktycznie.
Dobra.
Przepraszam, Wojtuś. O, TobiaszGaming. To jako... Ej, kopiemy czanka?
I tu jest kanion, tu jest... Yy, <laughs> kupimy czanga i my tu trójkę moglibyśmy tak skakać obok siebie, to było zarąbiste.
A mnie interesuje explosive tutaj.
Mineshaft. Potrzebujemy teraz diamentów i złota i węgla. Może jakiś evencik na kto pierwszy zdobędzie yy, diament.
Diamenty? Dawaj, Wojtuś.
Ała!
Niechcący.
Jest! Mam, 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 mam!
Masz diamenty?
Mam diamenciki, chodź.
Pokaż. O kurczę.
Są na pewno trzy chyba. Tak, to jest pięć, to jest five na pewno.
No i pięknie.
Ale możesz miningiem chyba, bo złoto wykopujesz miningiem, to diamenty na pewno też.
Dobra, to czekaj.
Tylko żeby lawy pod tym nie było.
Próbujemy.
Dzień dobry.
To tak?
Zaraz nas wybuchnie, Tobiasz.
O, jeszcze raz.
Dobra.
Uhuhu.
Uuu.
Dobra, no to tak. Żelaznych kilofów potrzebujemy, ja węgiel mam.
A złoto? Ja mam dziewięć złota.
Ja złoto.
To starczy, trzy już złota wystarczy, trzy złota.
Ja wsadziłem tutaj cztery.
Co ty?
Oślepłem.
Oślepłeś, Wojtuś?
O, już jest dobrze.
U góry żelazo, po prawej diament, na dole złoto, po lewej węgiel, na środku kilo.
Ale ładne!
O!
O!
O kurde!
Co? Co jest?
Czekaj!
E, e.
O! Dobra.
Diamenty, gościu!
Diamenty!
Kopię, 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 kopię.
Bądź nie
Ej, dobra, to jest O P i patrz.
Ile diamentów?
Ej, dobra, jaki największy Wayne na świecie. Wiemy, ale...
A tu był lapis, tu był lapis, to wszystko było ustawione.
<laughs> To przez lapis.
Ej, skraszowało mi Minecraft?
<laughs> Co?
Skraszowało mi Minecrafta.
Okej.
Chyba.
Jak?
Czekaj, zobacz, czy masz lagę. Nie masz.
O, już, odlagowało to się, myślałem, że
Też co?
A co
nie waliło.
A, widzisz, ja naprawiłem cię.
skraftowałem? Ładna?
Co? Motyka? No piękna.
Jak zawsze.
Ej, dobra, to nether, tak? Szukamy pulki. Dobra, ja wysadzam.
Właśnie.
Buty mi padły! Zobaczcie, jak set wam spada na tym, tym explosive.
Spróbuję ci pokazać, ale to może być risky.
No.
Gdzieś?
Ta, zniszczył się bedrock. O kurde.
Ale nie wypada, nie wypada, szkoda, szkoda, bo...
Nie!
Nie!
Napierak.
O, o skrzynia! Unboxing!
Bum.
O, mam, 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 mam.
Kulkę?
Tak, cofnijcie się tam, gdzie ten.
A, widać jego tunele.
Ta, bardzo ładny. Lecimy.
Dobra, i jazda.
Proszę, nie klitka. Proszę, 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 proszę.
Ej, jakby klitka była, jejku. Bazalcior.
No, jest basalcie.
Bazalciowa klitka!
Dobra, rozejrzyjmy się za terenem. Mmm, niczego nie widać.
No.
<laughs> Ja, no.
Bardzo ładnie jest.
Tam coś jest, tam jest baszyn! Tam są bloki złota!
A jest, kolumna taka. Dobra, to lecimy. Możemy się wbijać.
Patrzcie, ile tam jest piglinów idealnie. Trzeba zrobić żadnego routa i nic.
Ja mam ten pomysł.
Jaki? O.
<laughs> S? Perły już ten dropnęły.
Ej, uważaj, Kubir, bo leci jeden brutal.
Spokojnie, ja tu... A!
Spokojnie, ja tu... Ła!
Co?
Perełki!
Co on taki silny? Kolejne. Co? Już osiem mam.
Mam!
No, są, no. piętnaście.
Ale oddały teraz.
szesnaście obsa mam.
Dobra, to zrób jedną parę po prostu tych butów. Stawiamy na przejście gry.
Dobra. No to te teleportation jump.
Ej, szczerze?
Tak?
Teleportation?
Uwaga. Go, uważaj, gdzie trzymasz celownik.
No mam. No właśnie, czekaj.
Tak, strzelam, że tak to może działać.
Tutaj, tutaj może.
Uwaga. Dokładnie tak działa, z się teleportujesz.
Tak.
Musisz mieć dwa Eye of Ender na kolejne, nie?
A z czym to jest w ogóle? Co to jest? Fire resist?
Dragon, Dragon Breath.
Mam fortecę.
Co?
Kordy, kordy, kordy. Dobra, teleportation. Uwaga. Tak. Jestem.
Jesteś?
No, teraz się będę budował do góry.
Nice. A, prawie byłem pierwsza, wpadłem do lawy przez to, żeby spróbować.
<laughs> Bez kitu.
Ja już biję blazy, nie czekam na was.
Dobrze, dobrze.
Bo to Napierak weź zabijaj, a my na boku sobie tutaj zrobimy. No to masz, Kubir. Czyń honory.
Nie ma.
Po środku piórko, po lewej zapalniczka, po prawej e, proszek.
Flame jump.
Okej, ale to ja się odsuwam, no dawaj.
Dobra, mam.
Co?
To jest.
Ile?
Ej, lol, to w ogóle...
Oj, ja na odległość tym rzucam. Rzucam ogniem na odległość.
Ej, ale wiesz, jaka ładna u mnie animacja to była?
No u mnie też, u mnie też jest.
Użyteczne na pewno w takiej rozgrywce, że na przykład, żeby zwierzęta przeprowadzić i tak dalej. Jakby do końca gry chyba aż tak nam się nie przyda, ale mamy przynajmniej odblokowane, nie? Że, że użyliśmy, no jeszcze nie wszystkich, ale, ale wiesz.
Tak, tak, fajne, fajne.
W sumie to zostały nam tylko dwa. Ten jeden z Eye of Ender, co zrobimy go w Endzie, się postaramy.
Tak.
I ten z ziemniakiem.
No, no, no. Co?
I się tak patrzy, przeszkadza.
Tobiasz jest pijany.
Dobra, i po blinda to już się tam, czy Kubir się tepnie, ale no.
No. Jest, jest, jest.
A, jest, jest.
Dobra, dobra, tędy.
Kurczę, tam ciężko będzie się tepnąć. Robię tak, tak.
No, musi być na filmie akurat.
Zium. Zium.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Nie! Jestem w lawie. Zginąłem, zginąłem.
Kłamiesz, kłamiesz. Relo, ro, logaj!
Logaj, logaj, logaj!
No niestety nie udało nam się przejść gry, ale jeszcze wam na koniec tylko pokażę dwa ostatnie skoki, które nam zostały. Jeden to był ten ze śliną smoka, więc to sobie weźmiemy i sobie włączymy survival. I zobaczmy. Jest Dragon Jump. Okej. I co nam to dało? O kurde! <laughs> Ej, to jest mocne. To jest jakaś bazuka, czekajcie. O, ale to jest... A. <laughs> Ten jeden, którego jeszcze nie zrobiliśmy, to ogólnie to nie był ziemniak, tak jak Tobiasz za każdym razem mówił i chyba ja też, e, tylko to był ogon królika. Ja w ogóle nie wiedziałem, że taki item istnieje w grze, <laughs> ale no jest faktycznie. E, także mamy, co to daje? Dam boosta piątkę po prostu. No, no to w sumie to, to nie było wcale aż takie ciekawe, aczkolwiek to, to ze smokiem się zaskoczyłem.